zero zero po bezbarwnej.
zero zero po bezbarwnej.
Na to liczę, tak.
Jakie trzy zero?
A po, ale, po, ale potem Tobiasz wybroni, spokojnie.
Dobra, ale czemu tu dzisiaj jesteś? Meczyki pojawiły się oczywiście na finale Pucharu Polski i dzisiaj prezentujemy Wam materiał, kulisy, making of tego wszystkiego, co tutaj się wydarzyło. Najpierw pokażemy Wam relacje kibicowskie, czyli problem z wejściem kibiców z flagą, z sektorówką Legii na stadion, kibiców Rakowa, którzy chodzili pomiędzy kibicami Legii oraz to, co najważniejsze, czyli wszystko, co wydarzyło się po meczu, skomentowane przez naprawdę poważnych albo i niepoważnych ekspertów. Jesteśmy przed meczem, ale to, co interesuje Was też po meczu, to na pewno kulisy tego, co działo się z wniesieniem barw, wniesieniem flag i przede wszystkim sektorówki przez kibiców Legii. P Z P N, kibice Rakowa i kibice Legii umówili się na to, że wszystko zostanie wniesione bramą numer cztery, ale kibice Legii mówią, że mimo, że się tak umawiali, to dawali znać o tym, że nie oddadzą swojej oprawy, nie oddadzą swojej sektorówki, bo ona ma wejść razem z kibicami, tą właśnie bramą, czyli bramą numer dwa. No i zrobiło się rano duże zamieszanie. Kibice Legii mówią, albo wchodzimy z flagą, z sektorówką, albo nie wchodzimy na mecz w ogóle, a wiadomo, że takich sytuacji nie chcemy i że było tak już rok temu. Jak to się skończyło? Skończyło się to wszystko kompromisem e, i ostatecznie kibice będą na stadionie. Chciałem zapytać, bo widzimy was w koszulkach Rakowa Częstochowa, a wokół sami kibice Legii. E, więc jak się czujecie w takim środowisku?
Nie, jest okej, no, jest w porządku. Jak... Elegancko.
Bardzo dobrze.
Tak, jasne, nic się nie dzieje, spokojnie.
Wynik meczu pytam.
Nie no, trzy jeden dla Legii.
Kto nie wie, że tu jesteś?
Mama!
Mama. A ty powiedz mi, czemu wybrałeś takie partidazo dzisiaj, nie jakiś B-klasowy mecz?
No ty miałeś pytać, zero zero po bezbarwnej.
zero zero po bezbarwnej.
Na to liczę, tak.
Jakie trzy zero?
Dobra, ale czemu tu dzisiaj jesteś?
Ale potem Tobiasz wybroni, spokojnie.
Czemu tu dzisiaj jesteś, a nie na B-klasie?
Kurczę, zawsze jestem na finale Pucharu Polski, jak gra Legia.
Nawet na takim wielkim stadionie?
Na każdym finale byłem od początku powstania.
Zamiast kartofli z dzisiejszych też grają. W Międzylesiu, no pewnie.
Dzisiaj? A to nie wiedziałem.
A ty idziesz tu przy trybunie Legii? Masz jakieś obawy z tym szalikiem, czy nie?
Nie. Co będzie, to będzie. Będzie okej.
Dobra, dzięki. Trzymaj się. Jaki wynik będzie? Opowiadajcie.
trzy zero dla Legii.
trzy zero dla Legii?
dwa zero.
A kto strzeli?
Ja Josué. Ja Josué i Wszołek.
Dobra, a czemu nie, kibicu- nie kibicujecie Rakowowi, tylko Legii?
No bo Legia jest o wiele lepsza.
Jesteście z Warszawy, czy nie?
Tak, tak.
A Raków to dobry klub, czy nie lubicie?
Dobry. No prowadzi, ale Legia lepsza.
Widzę tutaj kibica, który idzie w koszulce ukrytej. Czemu ukrywasz?
Nie, no na razie się zapiąłem, bo przez młyn szliśmy Legii to.
A jak w ogóle postrzegasz to, że przychodzicie tutaj w barwach Rakowa i nie ma większego problemu, tak jak widzę, obserwuję?
No dzień meczowy jest, no to myślę, że raczej kibice nie powinni robić problemu, zwłaszcza że no wiadomo, że z Rakowa przyjedzie trochę kibiców.
Ale kamizelka zapięta do wejścia na stadion, tak?
A, no tak. Tak.
Dzień dobry, chciałem o wynik meczu zapytać.
Oczywiście tylko Legia Warszawa.
Tylko Legia Warszawa.
Naturalnie.
Tak jest.
Pozdrowienia sami.
E, dwa jeden.
dwa jeden.
Też jestem za dwa jeden.
E, Wy tu bardzo dumnie idziecie w barwach Rakowa Częstochowa, a tu jest trybuna kibiców Legii. Jak się czujecie?
Yy, ciężko, ale w, w miarę w tłum się wdrażamy i myślę, że nas nikt tutaj nic nam nic nie zrobi.
No pozytywne, no co tu dużo mówić, dobry mecz musi być, nie?
Dobry mecz musi być, na trybunach też.
no dokładnie.
Tak, tak, My tutaj przyjechaliśmy dla widowiska. Yy, szczerze, my jako Raków wygraliśmy już wszystko. Teraz możemy tylko zdobyć puchar i a Raków, yy, Legia może sobie ten puchar zdobyć, ale to ja uważam, że puchar jest nasz.
Kolejny kibic z nami, ale bez barw. Ktoś je zabrał, czy nie miałeś barw dzisiaj?
Ja dzisiaj dopiero idę kupić. Tak naprawdę mój pierwszy mecz na Narodowym będzie też pierwszy mecz na Rakowie, bo przyznam się, idę na Raków kibicować.
No to tu możesz nie kupić barw Rakowa.
No właśnie podążam pomału i też widziałem jeden śmiał, jak podążał w barwach Rakowa i dostawał fajne przyśpiewki, bym powiedział.
Barwy Rakowa Częstochowa w Warszawie, dumnie noszone?
Tak, oczywiście.
I bez obaw.
A tu wokół stadionu bez obaw, tam dalej troszeczkę większe obawy.
Pytanie do was y, o atmosferę finału, jak to postrzegacie? Myślę, że jakby Lech Poznań tu przyjechał, to by nie było aż tak spokojnie, a dzisiaj przyjeżdża Raków i jak to postrzegacie, że kibice chodzą wszyscy z obu klubów razem?
No chyba dobrze, no. Ja to nie, generalnie nie lubię się osobiście bić, więc dobrze, że nie musimy.
Generalnie Raków to mniejsza drużyna, jakoś to nie jest wielki rywal Legii. To jest drużyna, która...
Sportowo wielki, nie?
Raków, no teraz, no jakoś historycznie ten klub istnieje od, no, od dłuższego czasu, no ale w pierwszej, najwyższej rozgrywce gra dopiero cztery pięć lat. Więc to nie jest jakiś wielki rywal. Myślę, że za parę lat może to się zmienić, no ale w tej chwili jakoś nie ma gigantycznej rywalizacji. No i myślę, że stosunki są raczej takie bardziej przyjazne.
Dzień dobry. <laughs> Cześć.
Siema.
Cześć. E, pytanie, jakiego meczu się spodziewacie? Dzisiaj to będzie wielki finał Pucharu Polski?
Miejmy nadzieję, że tak. Miejmy nadzieję, że tak, że drużyny wyjdą od początku wysoko, nie będzie takiego badania od całą pierwszą połowę i drugą, tylko że od początku któraś z drużyn zaatakuje.
Muszę Kubę spytać, w Rakowie ostatnio byłeś na tym blaszaku, prawda?
Ja się spo... tak, tak, ja się spodziewam bramkowego rogu obfitości, także też myślę, że, że będzie dużo.
Legia Warszawa z Pucharem Polski po rzutach karnych ostatecznie, jak wszyscy wiecie, Kacper Tobiasz zostaje bohaterem. Co działo się w trakcie meczu, co działo się po meczu, to wszystko teraz z poważnymi dziennikarzami w trochę niepoważnych rolach sobie podsumujemy. Co zapamięta pan z tego finału Pucharu Polski?
Chyba bójkę Filipa Mladenowicza z piłkarzami Rakowa Częstochowa. Tak zupełnie serio, no to był jeden z najnudniejszych meczów, na jakim byłem na żywo z pewnością, więc przynajmniej, przynajmniej zostaliśmy nagrodzeni rzutami karnymi, które były świetnie wykonywane.
Ale nie po meczu.
No i tak na dobrą sprawę wiele więcej w tym, o tym meczu nie powiemy. Powiem tylko tyle, że dwa razy Kosta Runjaić w tym sezonie rozegrał taktycznie Marka Papszuna. A to nie jest łatwa sprawa, bo nawet Raków, jeśli nie zdobywał mistrzostwa w tamtym sezonie, to z mocnymi drużynami potrafił sobie radzić bardzo dobrze. I to jest też w tym sezonie oprócz Legii, więc to jest wielki szacunek dla e, Kosty Runjaicia. No i pierwsze trofeum do gabloty.
Co pan zapamięta najbardziej z tego finału?
Najbardziej wątpliwe pod kątem jakościowym towarzystwo Łukasza Wiśniowskiego, dlatego że musiałem spędzić z nim sto dwadzieścia plus.
Nie było miejsca obok nas niestety.
Nie było miejsca obok was, natomiast muszę powiedzieć tak, że ta czerwona kartka brutalnie odarła ten mecz z emocji, dlatego że Legia musiała przetrwać. I powiem ci, że było to najdłuższe przetrwanie po czerwonej kartce do rzutów karnych, jakie pamiętam od czasu półfinału Euro dwa tysiące. Włosi grali z Holandią i Zambrotta dostał w trzydziestej trzeciej żółtą kartkę.
I obwiniasz za to Marka Papszuna?
Nie obwiniam. Obwiniam e, ogólnie, powiedzmy, e, to, co się wydarzyło na boisku. Natomiast uważam, że Rakowowi zabrakło odwagi w tym, żeby Legię załatwić. Natomiast pod kątem gry defensywnej, bo to nie była rozpaczliwa obrona, to wydaje mi się, że Legia broniła się bardzo dobrze.
Kończymy, bo idziemy na kolację.
Na kolację.
E, tak, ale będziemy też pić wino.
Czyli po włosku e, colazione, nie, bo colazione to śniadanie.
<laughs> Colazione to śniadanie.
A wiesz, a wiesz, co to jest po włosku divano? Bo to jest dobra zagadka.
Nie.
Sofa.
Redaktor Marciniak i Polkowski zapamiętają z tego meczu co?
A ja już się wywinąłem z tego. Awantury przy ławkach, to co się działo dookoła. Właśnie taka liga od kuchni powinna powstać, puchar od kuchni w zasadzie. To byłoby ciekawsze niż sam mecz na pewno.
No przed chwilą o czym rozmawialiśmy, że dużo złych emocji i myślę, że to będzie dominowało po tym spotkaniu, bo sam mecz z cyklu męczy nas piłka, więc dogrywka zbędna, sam mecz też zabity w szóstej minucie i, i tutaj nie mówię, że zła decyzja sędziego, tylko po prostu taka decyzja, która wpłynęła na obraz spotkania, więc głównie o tych pewnie złych emocjach i złych wibracjach będzie się mówiło.
Ale Filip Mladenović pokazał, że jest mocny w stójce, ma potencjał na freak fight, także jeżeli ktoś z High League albo z Fame M M A oglądał, to możecie go zapraszać.
Wiśnia, jak oceniasz stylówkę Samuela w skali od zera do zera?
Oho, zaczynamy.
Mocny jeden, mocny jeden.
Pani Maju, Tro, trochę sympatycznego obrazka i słowa jeszcze od Mai, bo przecież nie od nich.
Powodzonka, oglądajcie meczyki.
Co zapamiętasz z tego meczu?
No,
Zapamiętam oczywiście karne na pewno, a tak to nie za wiele się działo. Nie był to wymarzony finał Pucharu Polski.
Tutaj meczyki oczywiście mocno pracują, czyli Maciej Łuczak, Dawid Dobrasz jako operator, bo dzisiaj drużyna z Poznania nie grała w finale Pucharu Polski, ale tu mamy już redaktora Rokuszewskiego. Panie redaktorze, co pan zapamięta z tego meczu?
E...
Albo po meczu?
Niewiele. <laughs> Nie, nie, no zapamiętam to, że Legia zagrała mądrze tak naprawdę. Tak mi się wydaje.
A Marek Papszun głupio?
E... Rozczarowany byłem Rakowem, że tak długo zajęło Rakowowi przyjęcie takiej pełnej inicjatywy w tym spotkaniu. E, bo chyba założenie było takie, żeby Legię dobijać tymi wrzutkami, ale jakość tych wrzutek była masakryczna.
Czyli Last Dance Marka Papszuna na minus, mimo wszystko.
No chyba tak. E, ta zmiana Patryka Kuna, który no już zagrał tak, jakby <laughs> grał w barwach Legii, trzeba powiedzieć, że e, no nie wyszły mu te, nie wyszedł mu ten występ, później zmiana kolejna. E, no, nie rozumiem wielu rzeczy, które się wydarzyły w Rakowie w tym spotkaniu.
Zawsze szukamy barw na trybunie prasowej, czyli pracownik klubu jest z nami, uśmiechnięta, ale chyba tak na siłę, co?
Znaczy nie na siłę, no trzeba się cieszyć z tego, co jest. I, e, tak, z Mistrzostwa Polski.
Z Mistrzostwa Polski.
E, no na tą radość jeszcze troszeczkę poczekamy, ale nadejdzie w swoim czasie.
A jeśli chodzi o to, co dzisiaj było i jak znasz tę drużynę, tych pracowników klubu, piłkarzy, to będzie bardzo, bardzo smutny autobus do Częstochowy.
Oj, tego nie wiem, tego nie jesteśmy przy, przyzwyczajeni do takich meczów, e, więc e, no nie znamy do końca takich emocji. Nie wiem, jak to teraz będzie, ale na pewno jesteśmy zbudowani tym, co wypracowaliśmy w tym sezonie i myślę, że aż tak źle nie będzie.
Zdradź nam trochę kulisów, bo Marek Papszun to jest człowiek, z którym się pracuje nie tylko jako piłkarz, też na przykład media klubowe jak ty. I łatwo się pracuje? Czy to taki zły policjant?
Znaczy ja mogę wyrazić tylko osobistą opinię, że mm, nie jest tak źle, jak, jak ludzie mówią. I wręcz powiedziałabym, że współpraca z panem Markiem Papszunem, z trenerem jest naprawdę bardzo, bardzo dobra i osobiście uważam, że no tyle, ile pracuję w klubie, to, to nigdy jakichś takich złych sytuacji z trenerem nie miałam, wręcz przeciwnie, bardzo pozytywnie i na pewno bardzo, bardzo mile będziemy go wspominać. Także
Po Mistrzostwie Polski.
po Mistrzostwie Polski.
Taka ładniejsza puenta.